Siema, z tej strony Jakubek, dzisiaj jestem z Pawłem i jak widać nagrywamy turniej 2 na 2 w kodzie MW.
Uważaj tam. Jest po tym.
Wygraliśmy dwie rundy, dobrze typów zrobiłem we dwóch. W sensie mam trzy zabójstwa, bo w dwóch rundach po prostu dwóch typów zrobiłem, ale niestety teraz tak średnio nam idzie. Ej, Ej, typa zrobiłeś?
Gdzie on jest?
Ty, nieźle.
No jednego tak.
Kurna.
Dobra, musimy się bardziej porozumiewać ogólnie.
No, ogólnie jeden gra na mycze, z tego co ten wcześniej widziałem, także...
No i właśnie trudno z nim jest trudno, musimy, chyba będziemy próbować jeszcze raz na jeszcze jedno.
Słuchaj, na daleko bierz Renetti, bo strzelbą dużo nie zrobisz.
Dobra.
Dopiero jak podejdą. Co mi tak słabo idzie?
Jeden prawie...
O, dobra, polaniłem go mocno i to tak bardzo. Naprawdę.
Ej, no, ruszać się nie mogłem. Moja postać postanowiła sobie stać.
Dobra, załatwiony, ale mam mało HP. Przegram to. Dobra, wygrałem.
Nie, nie przegram. Ale ładnie, to było ładne, dobra.
No ja ładnie typów robię.
Ogólnie wpadajcie też do mnie na kanał, gdyż też nagram odcinek z tego.
Właśnie, Borek Games.
I też nagram odcinek z parkurów z tego, bo jest właśnie te letnie parkury i tam można powygrywać fajne rzeczy, więc...
No, nieźle. Dobra. O, mamy teraz pistolet.
Możecie...
Kurna, muszę lepiej celować z tego kilometra. Muszę po prostu poćwiczyć aima.
Ej, tutaj dwóch jest u mnie, dwóch jest u mnie, chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
Rzucę granata.
Jeden doszedł.
Nową taktykę mają po prostu, myślę.
No i to nie jest głupia taktyka, jak raszują na jednego.
Dobrze, dobrze. Dam radę, dam radę. Słuchaj, bo to jest na pistolety.
Za...
Jest, jest. Przed nami, przed nami, przede mną. Lewo. Raszujemy, dawaj. O, słyszę go.
Dawaj, ja go biję. Tu jest. Dobra, weź, uważaj. Head.
Gdzie? O!
Tu, tu, tu. Za skrzynką, uważaj.
Dobrze. Nawet nie wiem, czy nie hedzik.
Obiłem go trochę.
Pa na to. I buła, ale head.
Hedzik, hedzik, ale piękny hedzik, tak.
No.
Ładnie było.
Nie wiem, ja coś czuję, że my to wygramy jednak.
No, fajnie było, to była
Na początku nas tam tak robili, bo chyba byli zbyt pewni siebie, ale tak to.
W ogóle stój jak strzelasz. Jak coś, nie? To lepsza celność.
Wiem.
Nie ruszaj się w sensie na bok.
W sensie ja się ruszam czasami, żeby nie trafiali. Dobra, tamten jest poraniony, ale ja mam jedno HP. Ej, zabiłem go granatem!
Cześć, granatem go zabił, nie?
Słuchaj, bo ja zawsze rzucam granaty tak na wypadek, nie?
Meczowa. Jak coś to meczowa jest.
Dobra, próbował uciekać, ale... Ty, nie, dam radę.
Wygrywamy. Jakubek, wygrywamy tą rundę i wygrywamy meczyk.
No, ty, wygramy turniej. Normalnie turniej wygramy.
Ale nie cały, przecież tu jeszcze są te się półfinały i tak.
Dobra, zabity, zabity, zabity. Łoch.
Ej, dobra, ten drugi poszedł z drugiej strony, tak mi się wydaje.
Dobra, rzucam mołotowa tak na oślep sobie.
Ja też.
Lecę.
Idzie, idzie, widziałem, jak błyskowego rzucił. W sensie ja też rzuciłem, ale on też. O, o, o. O, widzę, widzę!
Kurwa.
Przede mną. Dostał, dostał, dostał mocno, mocno, bardzo mocno. Ma 1 HP. Prawdopodobnie. Dobra. Słuchaj, ziom, dobrze gramy.
O, jest kozak. Leci, ale jest taki stresik, że ja po prostu czasem naprawdę nie wiem, co się
Ja się nie stresuję, bo...
To jest taki stresik, bo to jednak no niby można wygrać tylko jakąś tam grę, a nie jakieś pieniądze prawdziwe, nie? No ale to jest jednak...
No.
W sensie nie grę, tylko tam...
XD, miałem cię wyciszonego niby, a cię słychać na filmie. Nieważne. W sensie nie wiem, czy słychać, dobra.
Lecimy dalej, Jakubek, mecz szósty, potem mecz siódmy, a potem to już widzisz.
Dobra, mam coś nacisnąć, czy nie?
Tak, gotowość. A nie, oni, my jesteśmy gotowi, tylko czekamy na nich.
Dobra. Ty, nieźle, dobra.
A, bo oni jeszcze mają mecz, nie? Oni jeszcze meczują. Dobra, ciekawe, czy wygrają.
Kurna. No. Ale ciekawe, czy my wygramy w ogóle. Czekaj, bo co... Ty, no, tu można wygrać. Finał. Nie wiem. Słuchaj, musimy przejść do tego mecza ósmego. Musimy.
Patrz, jest 5-4 i jeszcze... Patrz, runda, 31 sekund zostało do końca, nie?
Dobra.
Patrz.
No. Obstawiajcie, widzowie, czy wygramy.
Echo, Echo wygra.
A no, drużyna Echo.
Wygrali?
Nie wiem.
Chyba, że
Ja obstawiam na Foxtrot ogólnie, ale wiesz.
Nie, wygrali. Echo, Echo wygrało.
A.
Gdyby Foxtrot zremisowało, to by mogli jeszcze wygrać, no ale...
No, ale tak to.
Echo zachowali zimną krew.
Kurna. Dobra, zgłoś gotowość.
Ale wiesz, że oni teraz mogą być tacy trudni, bo ja wiem, czym dalej w las, tym trudniej, nie?
No właśnie. W sensie, czasami to może być też kwestia fartu, nie?
Tak, trzeba często rzucać granaty. Gdzie popadnie, czasem może trafić, w sensie tacy youtuberzy, my też oczywiście jesteśmy początkującymi, można tak powiedzieć, ale tacy na przykład taki Lech, nie? On też chyba nagrywa, on nagrywa Warzona, ciekawe jak mu tam idzie.
No, słuchaj, ale teraz nam dobrze poszło. Jak ja ze strzelbów robiłem.
No to...
Najlepiej było.
Ale teraz już mniej się stresuje, ale ręka mi się trzęsie.
Nie, ale... Mam nadzieję, że ten. Mam nadzieję, że znowu będę miał strzelbę, bo ze strzelby to po prostu typu W2 będę robił.
No, ten jeden kill, nie no, skill streak to by nie był, ale
Słuchaj, no, większy level to nic nie znaczy jeszcze, ale wiesz. Mi tam to wygląda, że... O. O nie, już jak widzę go ze snajpą w ręku, to już mi się kojarzy, że to będzie taki snajper, tak nas będzie robił po prostu, że...
będzie celował w ziemię i będzie śmierć. <laughs> Nie, ale wiesz, widziałeś, że walczyli do ostatniej minuty, więc cheater to by było 6-0.
Zaraz, ej. Czemu jak tu jest drużyna Echa, to my jesteśmy pod nią, a oni są pod drużyną Golf XD, pozdro.
Bo my teraz jesteśmy Echo.
Serio? Nieważne.
O nie, patrz, jaka mapa. To jest mapa z parkouru. What the fuck?
What?
Bo to są takie kawałki mapy z tego, z Warzone'a.
No ta wiem, w sensie Warzone powstał z kawałków mapy zwierz.
Digle i pięści.
Dobra.
Oni będą biegli szopką, więc zostańmy przy tych.
Nie stresuj się tylko, bo z Digla trzeba dobrze wycelować. Lepiej, żebyś dłużej wycelował, niż żebyś kurna tak 5 razy strzelił, ale w ogóle nie trafił, nie?
Dobra. Bierni. Dobra, to lepiej się zatrzymać, przycelować.
Żyje 132, kurna.
Chociaż.
Nieźle.
Ale tutaj mamy blisko do siebie.
Ogólnie jak kogoś zobaczysz i jeszcze nie będzie cię widział, rzuć koktajl Mołotowa. Pamiętaj.
Ja tutaj rzucam dymny, żeby nie wybiegli nam tędy.
Dobra, nie będę się kampił jak debil. Rzucę dymnego.
Tutaj oboje są z drugiej strony, zaś nie wierzę.
Dostał! Przestraszył się chyba. Nie, ja ich sam nie zrobię, nie? Od razu ci mówię.
O, wejdź tu, wejdź tu, no.
Żebyś nie miał nadziei na to.
Wiesz co, a ja widzę, że masz szansę.
Jest! Wiedziałem.
Ładnie, Jakubek, ładnie.
No, ładnie ich robię. Ogólnie jest z nami i Adamson w imprezie też. Adamson.
No siema.
Jesteś? No, Adamson tu z nami
No.
Z Adamsonem nagrywam ja odcinek, jak coś.
jest. Robi parkura sobie.
No, ten parkour jest trudny, mówię wam od razu.
No, ale pewnie sobie dobrze radzi tam Adamson, zgaduję.
Ja wiem, że jest...
Znaczy no,
Tu są oboje teraz, a nie jeden.
na jednym etapie już sobie dobrze radzę, ale...
Nie, obydwoje tu są. To chodź tu, bo oni są oboje.
Weź nie gin tu.
Znowu. Ale Jakubek jest w pułapce, czego ty nie rozumiesz? Dostałem heada. Ale jednego obiłem. Nie ma kewa. Weź może zostań tutaj w miejscu i czekaj, aż może...
Nie, ja muszę ich znowu tak porobić z bliska.
Co ty, teraz będzie walka na środku. Albo wejdź właśnie tutaj.
A ty jednego załatwiłeś, czy jak?
Nie, jeden jest od... Bo musisz szybciej reagować. Musisz szybciej się wracać, żeby mi pomóc. Co?
Dobrze.
Ty jesteś kozak, to sobie radzi.
No serio. Ja nie wiedziałem, że tak nagram. W sensie, nie jest dobrze, ale nie jest źle.
Ej, dobra. Druga runda jest dobra. Ja dobrze strzelam, ja wiem, że dobrze strzelam, tylko że ja po prostu stres mam.
To się nie stresuj, bo po prostu pomyśl sobie, że i tak jak zginiesz, to i tak ja wszystko zrobię nam także. Dawaj! Kurna, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Dobrze. O.
No to jeszcze trzy i mamy to.
Ładnie, ładnie typa zrobiłeś. Bardzo celnie.
Musiałem puścić z tego, bo opony mi zasłaniały go, widziałeś? Ale to była presja, ej.
No.
Ej, wydaje mi się, że teraz pójdą drugą. Wiesz co, chodź, ty idź na tą drugą, a ja pójdę tutaj.
Mi też. Dobra, ja idę za tobą po prostu. Nie ma? Idą tą, idą tą. Czekaj, wabik, wabik tam rzucę po prostu.
O, jest, jest, jest! Załatwiony. Dostał, dostał. Kurna, a był poraniony.
Zasłoniłeś mi strzały, nie?
Fałdami. Fałdami cię zasłoniłem?
Dobra.
<laughs> A faktycznie.
Ej, my mamy złoty.
Kurna, ale już prawie go zrobiłeś, już prawie go miałeś. Bo wiesz.
No już ten prawie, ale wydaje mi się, że bym wygrał.
Oden. Z Odena jestem dobry ogólnie, tylko problem jest taki, że wiesz, często mi strzelają heady z tego Odena. O, właśnie. To nie był head, ale mnie... Oni we dwóch idą, słuchaj. Oni mają taką... O, idą, właśnie tam, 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 tam.
Wow, ale to było szybkie.
My też musimy, nie? Ty, słuchaj, bo oni nas kontratakują, musimy, wiesz, nacierać.
Dobra, musimy... Mamy dużą przewagę, nie dajmy im tej rundy wygrać, bo jak wyrównają, to będzie stres.
No.
I to tyle. Tylko że z tym Odenem to ja gówno prawie. Dobra, chodźmy obaj tu na razie, jak będą szli drugą stroną.
Na środek, słuchaj. Trzymajmy się razem, tak jakby.
To ja tu zapalę tutaj, podpalę.
Ja też. Idą tą prawdopodobnie. Czekaj.
Proszę święty. Ej, będzie na środku. <clears throat> Będą na środku, ale musimy wtedy szybko zareagować.
O, strzelają! Kurna, nie wiedziałem, sorry. Ty, pięknie! Dasz radę. No.
Nie. Jeju, powiadomienia, Jezu, nie teraz ludzie.
O Jezu. Skup się na rozgrywce teraz.
Tak, właśnie skupiam się. Chciałem tylko...
Ja właśnie wiedziałem, że o, dopóki mam strzelbę w ręku, to wiesz.
Dobra, ja idę tu.
To wiesz, co się będzie działo. Nawet jak zginiesz, to ich dwóch będę robił.
Ej, uważaj, head. Jeden z nich gra na myszce na 100%, bo oni tak szybko strzelają.
No póki mam strzelbę w ręku, to widzisz, co się dzieje.
Właśnie, możemy tak robić, że jeden z nas będzie się wstawiał, oczywiście będzie próbował ten, a drugi może im robić plecy.
Widzisz? Pa! Pa jak pięknie śrutami poszło.
A dwoma strzałami dwóch zabiję.
Nie, mimo że ciągle nerfią te strzelby, to ja i tak tu. Mi się bardzo podobają. W sensie, tak ja wcześniej nie lubiłem strzelb w kodzie, ale teraz tak jakby dobrze mi z nich idzie. O, znowu od tyłu! Jeden załatwiony. O, nie, nie, nie! Kurna, załatwi mnie. Uważaj, kampi się, kampi się!
A gdzie jest?
Tam po prawej, po prawej, po prawej. Tu będzie, tu będzie. Uważaj, prawo! Prawo! Dobrze, dobrze. No, dlatego, że się komunikowaliśmy, nie?
Chciałem wjechać na wślizgu, ale...
Ledwo się zorientował i już go zabiłeś.
Bo ja chciałem wjechać na wślizgu, ale...
Dobrze.
Runda meczowa. Wygrywamy teraz i już koniec.
No.
Czy on tam wystaje głupio.
Od lewej, od lewej. Od tyłu, od tyłu! Dobrze, dobrze.
Zabiłem, nie wierzę. Ej, tu jest drugi, tu jest drugi, tu jest drugi za skrzynką.
Musiałem zrobić cięcie na wypadek, jakby się nie nagrywało.
Ej, tu jest drugi, uważaj.
O, buła, buła, buła! No.
Dobrze, dobrze, ładnie.
Jest, słuchaj, nie, my przejdziemy do tego finału, my to wygramy. My to po prostu wygramy.
Oby tak, oby tak, oby tak. Odcinek ci się nagrywa?
Nagrywa.
Patrzcie, ile Jakubek ma killi, ludzie, patrzcie, lepiej z nim nie zadzierać.
Hehehe.
Powiem ci, Jakubek, że gdyby nie ty, to by było ten, to była dupa.
No, sobie nie jestem.
Bo ja naprawdę za duży stres mam.
Dobra, no słuchaj, jak są strzelby, to wiesz. Nie wszystkich wykakrzam po prostu. Podbiegam od tyłu czy od boku, bu, bu, bu.
No. Ej, ale bez kitu strzelba naprawdę daje.
Możecie tam pisać, że o, od tyłu to każdy umie.
Jakubek, zaraz finał. Wygrywamy to i jesteśmy w finale.
Ale wiecie, jak są dwie osoby, to...
Jakubek, rozumiesz, to wygrywamy to i możemy być w finale, nie? To lepiej, żeby to wygrać, nie? Ojeju.
W sensie wiem, że i tak to jakoś może nie wygramy tego, ale i tak zawsze fajnie by nam poszło.
Nawet jeżeli to wygramy, to już będzie spoko. Nawet jak przegramy w finale, to oczywiście oby nie, ale nawet jak przegramy w finale, to będzie spoko.
No. Dobra. Możemy ustalić też jakąś taktykę, ale na razie nam idzie dobrze.
No właśnie, taktykę teraz mamy dobrą, czyli zostawać, czekać, aż oni będą wbiegali.
Się, tak jakby jak, wiesz... No nie wiem.
Ojej, ale to za każdym razem się ta mapa zmienia i po prostu te mapy robią się trudniejsze, bardziej taktyczne i...
Te mapy sobie się robią takie bardziej, że jest dużo kątów takich niespodziewanych, wiesz... Nie wiem jak to powiedzieć. Jest dużo takich kamskich, dużo takich miejsc do obstrzału.
Dobra. Dlatego patrz teraz, gdzie oni mogą pobiec.
O, jest termit, słuchaj, z termitem to ja może też coś wykombinuję. No od razu ci mówię, że może tą rundę wygramy. Nie, nie jestem pewny, ale może. Może.
Dawaj tu jest jeden. Rzucam smoka, to robię plecy sobie. Nie.
Jeden załatwiony.
Wiesz, gdzie zginąłem? Uważaj, uważaj, uważaj. Ona jest tutaj.
To on.
No to zabiłeś tą.
Ją załatwiłem. Dobra, dwóch znowu porobiłem. Pajak ładnie.
Ale celownik.
Typ nawet do mnie nie strzelił, nie? Słuchaj, jeden to jest noob, ta typiara jest dobra, ale ten drugi to jest słaby. Ja już to widzę, od razu jak zobaczyłem jego to. Takie od razu, że noob. Dobra, tu rzucę dymnego na wypadek, żeby cię osłonić.
Góra, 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 góra. Góra, ona jest na górze, Kamil.
Kurna, rzucili coś.
Ona jest za tym przy tym.
Przez ścianę, typie. Kurna, skończyła mi się amunicja.
Ojeju, już miałeś killa prawie.
No.
No dobra, ale bo amunicję,
Słuchaj, spróbuj nie zginąć, dobra? Spróbuj przeżyć. Ukryj się, nie wiem, gdziekolwiek się ukryj i wyceluj, ale żeby nie zginąć po prostu. O.
No nie, no nie lubię tych broni.
<laughs> Słuchaj, jak ja mam strzelbę, to wiesz, co będzie się działo. Wiesz przecież dobrze bardzo. Kurna, od boku mnie robią.
Tutaj.
To jeszcze nie znaczy, że przegrana.
Ale ktoś nie żyje?
Nie, ja żyję. I zaraz typa... Takiej akcji to ja jeszcze nigdy nie widziałem. Dobra, słuchaj, przepraszam.
Nie. Dora nie, przecież nic się nie stało, tylko że... Kurczę, ten typek szybciej strzelił, bo tak bym go zabił.
Dobra, cofam, to jednak nie są nuby, ale...
Biegiem tam ten typek po prostu miał słabszą ten. Bo te granaty za późno one się włączają, gdyby one wcześniej trochę.
Dałoby się coś wykombinować. Widzę typa!
Znowu jest tam.
Dobra, załatwiony. Dawaj, dawaj, dam radę, dam radę, dam... Kurna, na górze. Co, ty zginąłeś?
Aha.
Ty zginąłeś? Czy jak?
Jakiś... Dobra, dziwne.
Dobra.
O nie, reportery.
Nieważne, nie wiem, coś w tamtej rundzie stało, ale...
Dobra, przegrywamy do kogoś.
Słuchaj, może musimy to wygrać.
Ej, ale oni wbiegają na jakieś miejsca i...
O!
Tu jest...
Mam typa, dobra, załatwiony. Dobra, dam radę, dawaj, dawaj. Rush, nie raszuj. Postaraj się, postaraj się po prostu.
Chodź.
Postaraj się.
Wychodź tu.
Słuchaj, no postaraj się.
No chyba jest tam.
Jak ją zobaczysz, mów.
Tam jest.
Gdzie? Gdzie?
No oznaczyłem ci.
Nie, nie wiedziałem, nie wierzę po prostu, nie wierzę w to.
Boże, skupmy się, bo to można wygrać.
Serio, tak ładnie wycelować, to nie wiem. Na pewno gra na PC-cie.
No na myszce gra, na 100%, to jest pewne. Muszę wejść tutaj z powrotem, bo to...
W sensie to może być chłop, tylko po prostu w innym skinie, wiadomo. Ale no.
O, tu jest typo, znowu, jeju.
Dobra, załatwiłem. Ty, nieźle, dobra. I tak musimy trzymać, bo dwie rundy i mamy przewalone.
Dokładnie tak, musimy trzymać tą rundę, żeby oni teraz...
Słuchaj, nie dajmy im piątej rundy wygrać, nie dajmy im teraz.
Dokładnie tak, to chciałem powiedzieć.
Ogólnie widzowie, nie wiem, co się stało, że ja jak miałem strzelbę przegrywałem, naprawdę. Przecież to jest niemożliwe.
Ojeju, chodź tu. Albo nie, nie, nie.
Typek jaki debil się kurna ukrył, myślał, że się schowa przede mną, że go nie znajdę, kurna.
Boję się. Jeju, Jakub, przegrałem to.
Wiedziałem.
Oczywiście nie, nie, nie.
Wiedziałem, że kurna będzie wiedziała, że tu będzie. W sensie, o. Widziałeś to jak szybki loading?
Ej, wiesz co, rzeczywiście ona strzeliła od razu, jak wybiegła. Ciekawe, czy ona nie ma tego autoaima? Albo tego.
Właśnie widziałem. Coś mi się kojarzy. Ale jak na grę z cheaterami dobrze nam idzie.
Ojej, tu jest ta.
Wiem kto jest tu. No, załatwiony. Ty, dobrze. Dobra.
Ale teraz nie możemy dać im wydać żadnej rundy.
No. Słuchaj, teraz się nie stresuj, serio.
Zaraz, teraz skupienie na maksa. Znowu widzę.
Uff.
A tam na easy.
Nie stresuj się. O! Dobra. Tym razem zbyt się starałem.
Dobra, robimy drugą rundę, naprawdę. Nie wiem, czy z Adam Tonem, z tobą nic.
Jak przegraliśmy, to już wiesz.
Musimy spróbować, bo naprawdę było blisko. Naprawdę mamy szansę.
No. A jeszcze turnieje chyba skończyły zapisywanie, nie wiem.
Nie, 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 można cały czas, bez tego.
Trzecie miejsce, nie? Źle.
No i niby coś odblokowaliśmy, Wilcza, Straż, coś.
Trochę jest, nie? Dobra.
No ale za pierwsze miejsce mielibyśmy już i tak dużo lepiej.
A, nie było źle.